Sarmacja Będzin?
Tak. No, sympatyk Sarmacji Zagłębia.
Dobra, to co się dzisiaj będzie działo? Ogólnie jak panowie widzą to nasze Zagłębie?
A ja pozytywnie, bardzo pozytywnie, ponieważ...
Zaraz!
No po to się przyjeżdża, żeby myśleć tylko o zwycięstwie, nie?
Zgadzam się, zgadzam się.
Ale coś się ruszyło, nie?
Coś się ruszyło, tak jest, drgnęło, nie ulega wątpliwości.
No, byłem w Warszawie na Aston Villa, przepiękny mecz, przepiękna oprawa. No i chciałbym, żeby dzisiaj Zagłębie, myślę 3-1 stawiam wynik dla Zagłębia. Ty?
A ja 100 milionów.
Ty 100 milionów. Ty?
Obstawiam 2-1 dla Zagłębia Sosnowiec.
To co jest z wami?
Dobrze. Dobrze, jak?
Skąd jesteście?
Z Grodźca.
Grodźca. I co? Będziecie dzisiaj wychodzić z zawodnikami, czy tak przyjechaliście po prostu?
Tak, tak, przyjechaliśmy.
No i co? Jaki wynik?
Wygramy. Wygramy 3-0. 3-0. Nie no, 3-0. Z kim wygramy?
Jesteśmy dzisiaj na stadionie Zagłębia. Zaopatrujemy drużynę Zagłębia Sosnowiec w nasze mankiety chłodzące z kompresją, które służą jako pierwsza pomoc po odniesionym urazie w trakcie trwania zawodów sportowych czy też sesji treningowych.
Po co to i...
To znaczy generalnie dostaliśmy możliwość przetestowania w zeszłym tygodniu sprzętu, który służy do przyspieszenia regeneracji i używany jest zaraz po urazach. Sprzęt ten polega tylko i wyłącznie na połączeniu kompresji z leczeniem zimnem, czyli zaraz po urazie, po tym jak zawodnik schodzi z boiska, możemy od razu zaopatrzyć go w taki podstawowy pakiet, żeby zmniejszyć opuchliznę i zareagować natychmiast po wystąpieniu jakiegoś uszkodzenia.
Zaniosę Rozwanowi, powiem, że mu zrobiłem.
Dobre nastroje po ostatnim meczu z Katowicami. Pokazaliśmy tam, że potrafimy walczyć i wygrywać na trudnych terenach. Mam nadzieję, że dzisiaj tak samo będzie u siebie w domu. Idziemy po 3 punkty.
Miałeś jakąś mikrokontuzję czy nie?
Już po urazie, po tej operacji już na szczęście nie, tam drobny ból, ale już jest coraz lepiej. Fajnie, bo powiększyłem świadomość ciała, więc wiem, co robić. No i czuję, że ciało nie staje się młodsze, <laughs> więc teraz już wiem, czemu zawodnicy tak wcześnie przychodzą na treningi, żeby się przygotować, ale jakby to są drobne rzeczy, więc mogę chodzić, biegać, więc to więcej nie trzeba.
Tak jest.
Ja też przygotowałem swoje ciało. Byłem wczoraj w Będzinie na dwóch kebabach. Bardzo ładnie przygotowałem sobie brzuszek. Wypchany był tak, że byłem zadowolony bardzo z niego.
Co tam, AMBRO, u ciebie? Opowiadaj. Dobrze ci widzieć w Sosnowcu.
No bardzo dobrze, tutaj też się cieszę, że was widzę. Piękny stadion, pierwszy raz tu jestem, więc no, bardzo się cieszę, że tutaj wróciłem. No zobaczymy, jak się potoczy mecz. No.
Ostatnio strzeliłeś na bramkę i nie wiadomo, czy tak naprawdę się cieszyłeś, czy nie. Jak to było?
Nie, no emocje poniosły, ale później mówiłem, że nie chciałem się cieszyć, tak no źle wyszło, no. Dla was może oby nie, dla mnie oby tak, no dzisiaj strzelę i wtedy pokażę, no.
Wychodzisz w podstawowym składzie?
Tak.
Dobrze, no to powodzenia i zdrówka.
Dziękuję bardzo.
Jakie nowe zmiany są na dzisiaj?
Mamy jedną zmianę, Marcel Ziman w miejsce Kamary, który doznał urazu w meczu z GKS-em Katowice. Marcel, można powiedzieć, wszedł w jego miejsce już właśnie podczas tego meczu. Dał naprawdę bardzo dobrą zmianę i liczymy na to, że w dzisiejszym meczu będzie bardzo podobnie.
Mamy 6600 uprawnionych osób w tym momencie, ale myślę, że frekwencja zakręci się dzisiaj koło 7000. Na zeszłym meczu z Lechią była identyczna liczba i co ciekawe, około 2000 nowych osób pojawiło się na tym pięknym obiekcie i liczymy na podobną liczbę i że zostaniecie z nami na dłużej. Za 2 tygodnie gramy z Polonią Warszawa, kolejny mecz, kolejne emocje, ale na razie to, co będzie dzisiaj, zobaczymy.
Kto wychodzi z sędzią? Ty?
Tak, ja.
Jest trema?
Tak trochę.
Jest trochę? Dacie radę.
Gol dla Zagłębia, 1-1, 17 minuta, 1-1, Kamil Bliński strzelcem gola. Będzie się działo w tym meczu, będzie się działo. Nie wiem, czy jeszcze mnie dalej pamiętacie, ale jestem od TikToka Zagłębia Sosnowiec. Zbiliśmy właśnie 10 tysięcy obserwujących na TikToku, więc zapraszam, kto jeszcze nie obserwuje, do zaobserwowania.
Z początku troszeczkę mały chaos, co stało się, że straciliśmy bramkę, ale później Zagłębie obudziło się i napiera, także ciekawie zapowiada się druga połowa.
Co tutaj się dzieje? Póki co 1-1, z tyłu, jak to z tyłu, ale najważniejsze, że z przodu coś padło. U mnie akurat składa się tak, że dzisiaj byłem w Gliwicach. Tam festiwal goli. 5-3 wygrał Raków z Ruchem. Mam nadzieję, że w drugiej połowie tu też zobaczymy tyle goli. I co jest najważniejsze, że 3 punkty zostaną w Sosnowcu. Ostatnie zwycięstwo z Gieksą, teraz z Termalicą. Pniemy się, mam nadzieję, w tabeli do góry i liczymy na zwycięstwo. Także przybywajcie na Zagłębie, kibicujcie, bądźcie z nami, bo Zagłębie was potrzebuje. Au!
Mamy tutaj najnowszą rozpiskę, jak mamy zagrać w drugiej połowie przez kibica jakiegoś chłopczyka. Przekazał to trenerowi. Powiedział, że to jest taktyka, którą na pewno dzisiejszy wygramy. Jeżeli to się spełni, to my go bierzemy do sztabu. Także.